Otom sam jak drzewo, zważone od kiści. Sto we mnie żądz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Witam was, najmilsi. Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Juliusz Słowacki, ale zwracać się do mnie możecie również mianem Wieszcza. Nie uwłacza mi to w ogóle. Znajdą się i tacy, którym mój zasłużony, pośmiertnie niestety nadany tytuł, przeszkadza. A wśród nich na pewno znalazłby się niejaki Adam Mickiewicz, z którym to konflikt miałem, a i wam chciałem go przybliżyć. Razu pewnego bardzo mnie skrzywdził. Chwyciwszy za kołnierz, ze słowami paszą won, wyrzucił za drzwi. Poezję mą przy tym, nazywając nikczemnie świątynią bez Boga. I teraz nie uwierzycie, ile męki cierpiałem, ilekroć ludzie chcieli moje zdanie o Adamie usłyszeć. Nienawidziłem tego człowieka. Lecz przyszedł czas pojednania przy wigilijnym stole roku pańskiego tysiąc osiemset czterdziestego. Tego wieczora byliśmy z nim jak dwaj bracia. Ściskaliśmy się, chodziliśmy, opowiadając sobie nasze przeszłe zatargi. A zatem wszystko dobre, co dobrze się kończy. A na koniec, nie, z niemałą dozą nieskromności, pragnę podzielić się niektórymi tytułami mych licznych dzieł, takich jak wiersz Grób Agamemnona, Oda do wolności, powieść poetycka Jan Bielecki, poematy Król Duch i Beniowski oraz dramaty Ojciec Zadżumionych, Lila Weneda, Mazepa, Kordian oraz bliska memu sercu Balladyna. I właśnie o ten dramat rzecz się tu rozchodzi, gdyż ja, Juliusz Słowacki, mam niekłamany zaszczyt zaprosić wszystkich kwidzyniaków na narodowe czytanie mojego dramatu pod tytułem Balladyna. Widzę dwie dziewczyny. Niosą na głowach czarne dzbanki z gliny. Szukają malin.